Zapraszam na odcinek, Panie Tomku, dlaczego to nie gra, z dwoma pięknościami. Pierwszą pięknością to jest to piękne Ferrari F osiem, a drugą pięknością to są te high-endowe, super piękne głośniki Matrixa M L sześć P. E, czy muszę kogoś namawiać? Chyba nie. Zapraszam. Koniec roku i początek nowego to zawsze jest podsumowanie starego i e, jakieś nowe postanowienia na nowy rok. E, I ja też tak samo zrobię. Więc najpierw podsumuję stary rok. E, wielkie podziękowania dla Was. Dostałem informację od Was, że kanał YouTube'owy Panie Tomku to jest sens, że, że chcecie, żebym go tworzył, więc na nowy rok będzie trochę niespodzianek, ale wróćmy do starego roku. Wykonaliśmy dla Was ponad sto instalacji w ciągu całego roku i za to Wam serdecznie dziękujemy. To jest ponad sto zainstalowanych wzmacniaczy z procesorami, procesorów, rozbudowanych instalacji, prostych instalacji, ale ponad stówka nowych instalacji na rynku. Także dzięki Wam bardzo za to, że nas obserwujecie, że chcecie patrzeć na naszą pracę i w podziękowaniu również w nowym roku będzie tego więcej. Także jeżeli chodzi o nowy rok, to zaproponuję Wam kilka rozwiązań nowych. W tej chwili nasze filmy to tylko i wyłącznie pokazanie tego, co robimy, czyli widzicie samochód, który realizujemy i potem ja pokazuję, co musieliśmy zrobić, żeby zagrało, bo jakby ta linia kanału nazywa się Czemu to nie gra, dlaczego to nie gra. Więc to zostanie, bo, bo widać, że reagujecie, że chcecie to oglądać, a oprócz tego dodamy nowe rzeczy. Nie wszystkie na dzisiaj wiem, czym będą, bo będę Was pytał, ale na pewno wiem, że będę chciał uczyć dwie linie. Pierwsza linia to będą nasze porady, czyli będziemy Wam, będziemy chcieli Wam poradzić, jak zbudować własny system audio, jakie problemy robicie przy budowach systemów audio w samochodach, jakie mogą Was spotkać problemy, o których nie wiecie. Więc będzie to kanał taki doradczy dla ewentualnie osób, ludzi, którzy chcą się pobawić w car audio, ale potrzebują trochę więcej wiedzy. Nie ma zbyt wielu takich kanałów na polskim YouTubie, ale dlaczego nie? Spróbujemy. I kolejny kanał, który, kolejną część naszego kanału, którą dodamy w przyszłym roku, w tym roku już, to będzie kanał testowy. Będziemy testować dla Was urządzenia, będziemy testować sprzęty car audio, będziemy mówić o nowościach, będziemy te nowości sprawdzać, testować i oceniać. Wy, wy, wy będziecie z tego wyciągać wnioski, a my będziemy Wam dawać wiedzę. Także te dwie nowości na pewno się pojawią, na pewno przygotujcie się na to, że tych materiałów będzie więcej, bo my się do tego już przygotowaliśmy, mamy sprzęt, mamy studio, mamy ludzi. Będziemy Was bombardować większą ilością materiałów. Oczywiście, jeśli Wam się to wszystko podoba, pamiętajcie o tym, żeby zalajkować, żeby skomentować, żeby udostępnić, czyli ten słynny ZUS, bo to nam pomoże, żeby nasz kanał się rozwijał i docierał do większej ilości osób. Ruszamy z nowym rokiem z pełnym przytupem.
A teraz wracam do Ferrari, bo to Wam obiecałem już w zeszłym roku, więc pełna realizacja Ferrari F osiem. Ferrari F osiem, e, czyli poprawiamy audio w samochodzie za ponad dwa miliony złotych. <clears throat> Nie jest to pierwszy samochód w mniej więcej takim budżecie, jak teraz słyszycie, bo było już u nas Maserati M C dwadzieścia, było też inne Ferrari. Zdarzają się takie przypadki i wiem, że teraz się zacznie mowa o tym, że w takich samochodach to trzeba słuchać silnika, ale nie do, nie do końca tak jest, moim zdaniem, dlatego że wyobraźcie sobie, że nie wiem, podążacie sobie trasą z Katowic do Wrocławia albo Bóg wie gdzie jeszcze autostradą i suniecie tym samochodem po prostu przed siebie z pełną przyjemnością i jedyne, co wam, czego wam wtedy brakuje w tym samochodzie, to fajnej muzyki. Żeby była fajna muzyka, trzeba coś zrobić. Zapraszam, powiem Wam po kolei, co musieliśmy zrobić w tym Ferrari, a naprawdę nie było łatwo, bo mieliśmy kilka problemów. Ale na początku, <clears throat> jak zawsze, jak się składa, z czego składa się system fabryczny? Składa się z systemu głośników, który to jest tak, szesnastki w drzwiach, standard jak w każdym w większości samochodów, szesnastki, niezbyt ambitne, jak zawsze, w plastikowej obudowie, jak zawsze, papierowe, jak zawsze. Nic dziwnego. Do tego głośnik wysokotonowy w drzwiach, on się znajduje z boku w drzwiach za taką atrapką. Mały głośnik wysokotonowy w taką atrapką, która bardzo mocno zakrywa te wysokie tony, ma dosyć gęste użebrowanie, dodatkowo jeszcze materiał. Moim zdaniem ta atrapka, która tutaj jest, zabija jakieś dwadzieścia procent jakości tych, może trzydzieści procent wysokich tonów. Jeśli tu jest jakakolwiek jakość tego głośnika wysokotonowego, to ta atrapka go jeszcze zabija. I w związku z tym właśnie nie zostawiliśmy głośnika wysokotonowego w tym miejscu, w którym chcieliśmy. I z tyłu mamy głośniki takie ósemeczki, które uzupełniają ten tył jakąś tam przestrzenią. Takie jest ich zadanie. Tak wygląda ten system, czyli przód szesnastka, tył ósemka i przód głośnik wysokotonowy. Do tego jest wzmacniacz fabryczny, jednostka fabryczna, typowy taki wzmacniacz radiowy, nie jest to jakaś tam żadna rozbudowana jednostka wzmacniacza. I niby wydaje się, że to jest system prosty, ale jak się już zabraliśmy za, za ten samochód, to okazało się, że jest kilka problemów. Zawsze tłumaczę Wam, że w samochodach stworzenie systemu audio to zawsze jest jakiś kompromis. Kompromis pomiędzy tym, gdzie możemy umieścić głośniki, kompromis pomiędzy tym, ile mamy miejsca na pewne elementy samochodu, czyli na subwoofer, na głośniki, na wzmacniacz i również kompromis w związku z tym, czego oczekuje od nas właściciel samochodu. I tutaj musieliśmy takie kompromisy, takie decyzje podjąć, dlatego że założenie było takie, że nie chcemy, żeby w tym samochodzie, no jest to jednak wnętrze Ferrari, doprowadzać do jakichś drastycznych zmian wnętrza. Czyli nie chcieliśmy, właściciel nie chciał, żeby edytować słupki, żeby tam były jakieś wystające głośniki wysokotonowe czy średniotonowe. Wszystko miało wyglądać w miarę fabrycznie i być łatwe do odtworzenia do wersji fabrycznej. Czyli coś, co my zrobimy, będzie łatwe do odtworzenia z powrotem. Chcemy jak najmniej y, otworów przelotowych, jakichś przeróbek i tak dalej.
No i co musiałem zrobić? A problemem jeszcze była jedna rzecz. Nie udało nam się właściciela przekonać na to, żeby gdzieśkolwiek w tym samochodzie, w kabinie tego samochodu zamontować głośnik niskotonowy. To jest problem, dlatego że z tyłu jest taka przestrzeń, która śledząc materiały na temat tego samochodu, bo przecież robimy pierwsze takie auto, jak Ferrari F osiem, szukałem gdzieś materiału, znalazłem materiały w Stanach, gdzie tam instalatorzy dawali do kabiny głośnik niskotonowy pomiędzy fotelami. Ale właściciel się nie zgodził, bo używa tego miejsca do przewożenia teczki, rzeczy i tak dalej. Nie chciał zabierać, tam nie ma nic więcej miejsca w kabinie, więc okej, przystaliśmy na to, że robimy system bez subwoofera. Tak musiało być. Robimy system bez żadnych dużych przeróbek we wnętrzu samochodu, tak musiało być. I z tym sobie musimy poradzić. I teraz tak, po kolei wyzwania. Głośnik wysokotonowy. Tak jak Wam mówiłem, głośnik wysokotonowy fabrycznie jest za tą siatką. Zdecydowaliśmy się przenieść ten głośnik wysokotonowy nie strasznie daleko od tego miejsca, gdzie on jest fabrycznie, bo również na drzwiach, <clears throat> jakieś piętnaście centymetrów do przodu. Ktoś by pomyślał, no dobra, no ale po co żeście to zrobili, że piętnaście centymetrów do przodu? No dlatego, że przesuwając go do przodu, mogliśmy go ukierunkować na, na y, słuchacza, czyli na kierowcę, dodatkowo pozbyć się tego miejsca i tej atrapki, stworzyć swoją, która wygląda bardzo fabrycznie. <clears throat> Zaraz Wam pokażę, co musieliśmy zrobić. I dzięki temu mogliśmy wydobyć te tony wysokie, nie przerabiając znacząco wnętrza. Zobaczcie sobie teraz, przerzucimy się pod do stanowiska komputerowego, pokażę Wam historię tego głośnika wysokotonowego. Czyli zobaczcie, w tym trójkąciku malutkim, który Wam pokazywałem, który był skanowany, zainstalujemy głośniki i siedem. Bardzo malutki tweeterek, jeżeli chodzi o jego wielkość, natomiast bardzo ładnie grający, nawet już bardzo nisko schodzi jak na głośnik wysokotonowy. Do niego zamontujemy siatkę troszkę większą, przytniemy ją, dlatego że chcemy go w środku ukierunkować, a ta siatka by nam w tym przeszkodziła, więc daliśmy siatkę większą, ale też Helixa pasującą do tego głośnika, tylko będzie docięta. A zobaczcie, tutaj już mamy w komputerze skan tego elementu, tego plastiku oryginalnego Ferrari. Teraz do tego skanu my dorzucimy, pokaż Łukasz, powierzchnię ustawienia konta tweetera, którą sobie sprawdziliśmy już wewnątrz samochodu, a teraz powierzchnię, która połączy to ze sobą i stworzy nowy wygląd tego, tego plastiku połączonego razem z głośnikiem wysokotonowym. O, i mamy teraz kształt tego plastiku, jak, jaki będzie w samochodzie. Oczywiście tutaj dla Was spłyciliśmy to do kilku sekund, ale to, to rysowanie tych powierzchni e, trwa znacznie dłużej. To oczywiście potem obszyjemy w skórze i będziemy mieć głośnik wysokotonowy zamontowany w tym malutkim trójkąciku e, na drzwiach. Nie będziemy edytować słupka zgodnie z tym, jak sobie życzył klient. Idziemy teraz do montażu wzmacniacza, bo też jest ciekawie. Bagażnik. W zasadzie to nie jest bagażnik tylny, tylko bagażnik przedni, bo wiecie, że w Ferrari z tyłu jest coś zupełnie innego, fajniejszego, bo silnik. Był taki pomysł, żeby zamontować wzmacniacz w środku w kabinie, bo tak widziałem, że był takie auto edytowane w Stanach i taki miałem też pomysł, ale nie zmieścił nam się wzmacniacz pod deską rozdzielczą, więc musieliśmy ten wzmacniacz przenieść gdzie indziej, a ponieważ w tym samochodzie w kabinie już nie było miejsca, to przenieśliśmy go do przedniego bagażnika. I teraz Wam pokażę, jak to w środku wygląda, jak ten bagażnik w środku wygląda.
Mamy podłogę, którą stworzyliśmy jako drugą wersję podłogi fabrycznej z naszym logiem, z miejscem na chłodzenie wzmacniacza, wejście i wyjście powietrza. Mamy takie ładne siateczki, to jest obszyte alkantarą z naszym logiem i w środku mamy P sześć D S P Ultimate, czyli wzmacniacz, który tutaj wylądował sześciokanałowy, bo mamy przody cztery i dwa tyły. E, wszystko jest zamontowane w części podłogowej. Żeby tu się nic nie stało od strony wilgoci, to wszystkie przepusty kablowe zrobiliśmy za pomocą dławików, które przytrzymają wilgoć, nic nam się nie dostaje. Jest to też wszystko tam dookoła zaklejone. Żeby to zrobić, musieliśmy zdemontować całe, całą tą część wewnętrzną bagażnika, a nie jest to, uwierzcie mi, proste. Możecie sobie zobaczyć teraz na kadrze, jak ten samochód wyglądał, jak to zdemontowaliśmy. Tak jakby ktoś mu zarąbał silnik z przodu. A tak naprawdę to jest właśnie bagażnik. Także tu będzie istniał ten P sześć, łatwy do serwisowania. Nie zabraliśmy dużo bagażnika. Tak naprawdę zrobiliśmy, że ten bagażnik jest jeszcze ładniejszy. Ta płyta jest montowana na magnesach, więc też w sposób taki bardzo czysty i schludny. Można ją łatwo zdemontować, a z drugiej strony też przy otwarciu ładnie wygląda i nie psuje tego wyglądu bagażnika. Nie zabraliśmy tutaj zbyt dużo miejsca. Także Ferrari nic nie jest łatwe i tu też nie było łatwo. Więc widzieliście już głośnik wysokotonowy, widzieliście kwestię montażu wzmacniacza, który pokazałem Wam na osobnym filmie. Jeszcze wrócę do tego, do tego wysokiego tonu, bo tam Wam nie pokazałem gotowego y, głośnika wysokotonowego, jak on wygląda. To jest taki modulik, zobaczcie sobie go z bliska. I on się, on będzie zamontowany w oryginalnym miejscu, gdzie był ten trójkącik taki w drzwiach. Zobaczcie sobie teraz, jak wygląda to gotowe już w samochodzie na drzwiach, że to naprawdę nie wybija się z całej tapicerki. Jest wszystko dopasowane do tego, jaka jest fabryczna skóra i grading i tak dalej. Wszystko wygląda naprawdę mega oryginalnie i naprawdę Tomek się mega postarał, żeby ta otulinka ze skóry naokoło siateczki była tak malusieńka, jak się tylko dało, bardzo cieniutka, żeby ten, cała ta obudowa była najmniejsza z możliwych. A dlaczego mogliśmy tą obudowę zrobić najmniejszą z możliwych? Bo mieliśmy do tego narzędzie w postaci głośnika i siedem. Widzieliście go w różnych naszych instalacjach. Bardzo mały głośnik, bo dwadzieścia milimetrów kopułka, ale ponieważ ma zamkniętą obudowę z tyłu i jest bardzo dobrej jakości przetwornikiem, możemy tym głośnikiem zejść bardzo nisko zwrotnicą aktywną, czyli my będziemy się starali go, jak to, jak to mówimy, ciąć od dołu, gdzieś na pograniczu pasma około trzech kiloherców. Więc to, że ten głośnik tak nisko będzie schodził, powoduje, że będziemy mieć bardzo fajną możliwość zgrania go z dołem. Co będzie na dole? Na dole będą głośniki Braxa Matrix M L sześć w wersji P, czyli z korektorem fazy. To jest głośnik, który, dzięki któremu będziemy mogli znowu jakby sprostać wymaganiom klienta, czyli nie montujemy subwoofera, bo nam nie, poz-, nie pozwolił, nie chciał, żeby, go, żeby był w samochodzie, nie mamy na niego miejsca, więc dajemy głośniki, które dzięki swojej konstrukcji, bezkompromisowości, bo zobaczcie sobie, jak ten głośnik wygląda, to jest naprawdę w przypadku firmy Audiotech Fischer Brax Matrix w tej wersji M L to jest najwyższe, co można kupić u nich z oferty. Jest to głośnik totalnie bezkompromisowy, mnóstwo technologii włożonych do tego głośnika, mnóstwo pracy, serca i wiedzy. I my z tego korzystamy, wkładając go do tego, do tego Ferrari. Ale żeby on w, tych, w tym Ferrari mógł zagrać, musimy przygotować dobrze drzwi. I teraz muszę się przenieść w drugi kadr, pokażę Wam, jak musieliśmy przygotować drzwi do tego, żeby ten głośnik tam zaistniał. Czyli mamy drzwi fabrycznie rozebrane w Ferrarce. Jak widzicie, nie ma tu żadnego fabrycznego wygłuszenia. Te, tapicerka składa, składa się z kilku elementów, będziemy musieli każdy z tych elementów osobno wygłuszyć. To Wam też pokażę. W tym miejscu będziemy musieli zamontować aluminiowy panel, żeby to miejsce takie tutaj luźne również wygłuszyć, dlatego że pamiętajcie to, co mówiłem, będę chciał wycisnąć z tych drzwi jak najwięcej niskich częstotliwości, bo nie mamy w tym samochodzie ani mie- znaczy mamy miejsce, ale tak jak mówiłem, właściciel nie chciał mieć zajętego tego miejsca subwooferem, więc nie mamy miejsca na subwoofer. Musimy polegać na głośnikach, które będą odtwarzały niskie częstotliwości, jak najniższe się uda, z drzwi. Dlatego, tak jak mówiłem, stosu- zastosujemy w tym samochodzie Braxa z linii M L, czyli głośnik high-endowy, najlepszy jaki mamy w ofercie Audiotech Fischer do samochodu. On będzie zamontowany tutaj z przodu w standardowym miejscu. Oczywiście to wszystko będzie zamontowane w bardzo stabilny i mocny sposób. Wygłuszymy drzwi wewnątrz, wygłuszymy drzwi na zewnątrz, wygłuszymy tapicerki, dlatego że jak do, dostaną się tutaj niższe częstotliwości, no to wiadomo, że gdyby drzwi były niewygłuszone albo coś tutaj by było luźnego, to zaczęłoby to na pewno drżeć i by się odezwało w drzwiach. Pokażę Wam teraz z drugiej strony, jak są już gotowe drzwi, bo zrobiłem sobie tak, że jedne jeszcze są nieruszone, a drugie są już skończone. Przejdziemy na drugą stronę auta i tam zobaczycie, jak to wygląda, jak ten głośnik już tutaj będzie zamontowany. Jak widzicie, mamy drugą stronę samochodu, czyli prawe drzwi. Jest już zamontowany głośnik, są już wygłuszone drzwi, jest zamknięta ta część pusta tutaj w tym miejscu. Jest już przymierzona górna tapicerka, aczkolwiek ona jeszcze nie jest wygłuszona. To oczywiście wygłuszymy, tą część tapicerkę też wygłuszymy, żeby to wszystko tutaj nie latało, nie dzwoniło, nie drżało. Obiecałem Wam tapicerki, więc pokażę. To jest ta górna tapicerka z Ferrari. Jak widzicie, musimy tutaj ponaklejać troszkę ma materiału, to jest Dynamat, mata polimerowo-butylowa. W miejscach, gdzie uznamy, że coś by mogło drżeć, to jest ten górny panel, pierwsza warstwa. W dolnym panelu jest troszkę gorzej. Na chwilę Wam zniknę. To jest dolny panel. Jak widzicie, tych miejsc jest więcej. To są miejsca połączeń kolejnych elementów tapicerki. Zawsze na takich połączeniach tych elementów tapicerskich dzieje się tak, że może dojść do jakiegoś drżenia, do te elementy zaczynają między sobą pracować. Także my to musimy wszystko tutaj zakleić, uzupełnić. I potem jak już to wszystko zakleimy i dochodzimy do wniosku, że to już nie drży i nie będzie to się nic działo, jest jakby beton, nic się nie rusza, to wtedy na ten element Polimerowo-butylowy. Dajemy piankę komorową otwartą w takiej w postaci takiego ryfla. Ona ma za zadanie po pierwsze zamknąć szczelnie tą całą przestrzeń, przy okazji też wygłusza wnętrze samochodu, ale ma też za zadanie przytrzymać te wszystkie elementy, które są na drzwiach, czyli tam są jakieś wiązki, są różne elementy, które są przymocowane do drzwi dosyć luźno. W momencie, kiedy zamkniemy tą tapicerkę i tą pianką przyciśniemy te elementy, one nie będą się ruszały pomiędzy tapicerką a tą częścią blaszaną, tylko zostaną przyciśnięte. Także jak wprowadzimy tutaj niską częstotliwość naszym Braxem M L, który będzie w drzwiach, a on potrafi naprawdę mocno kopnąć w tych drzwiach, to nic nam się tu nie będzie działo. Oczywiście uszczelnimy też kołnierz pomiędzy głośnikiem a częścią tapicerki, żeby ta cała energia przeszła nam przez dźwięk, przeszedł nam przez tapicerkę do środka, przez grill tapicerki. No i teraz działamy dalej. Zostało nam teraz wystroić cały system, zobaczyć, jak uda nam się nisko zejść z drzwiami, ile będzie basu, ale jestem spokojny, bo na pokładzie M L sześć Braxa, więc będzie dobrze. I jeszcze zapomniałem Wam powiedzieć o tyłach. Mówiłem o tym, że to są takie malutkie głośniczki tam z tyłu. Edytujemy cały system, więc tył, tył też wymieniliśmy. I tu się postaraliśmy na małą zmianę, bo to były takie ósemeczki, ale stwierdziliśmy, że tam jest miejsce po małej edycji tego, tego miejsca montażowego po to, żeby zmieścić dziesiątkę. Niech już te pasmo z tyłu będzie pełniejsze, więc daliśmy zestaw i trzy Helix Compose'a. Zestaw to jest głośnik średniotonowy i głośnik wysokotonowy z zwrotnicą pasywną. On będzie zasilany dwoma kanałami z P sześć, które nam zostały, bo mieliśmy sześć, czyli cztery przody i dwa te tyły, to jest razem sześć. Przypominam Wam, to nie musi być tak, że auto super sportowe i tam musimy słuchać tylko silnika. No nie wyobrażam sobie, żebyście na autostradzie prąd do przodu, do celu, zwalniali i przyspieszali ciągle, żeby słuchać tylko silnika. W mieście jak najbardziej, odejście, fajnie tu, ale trasa, płyniesz, słuchasz i jest fajnie. A jak widzicie, Ferrari fabrycznie się nie popisało, mimo tego, że auto za dwa miliony złotych, to głośniczki jak zawsze słabawe. Do zobaczenia. Tak jak słyszeliście w ogłoszeniach na samym początku, będzie mnie więcej, będzie nas więcej, będzie więcej kanałów. Mam nadzieję, że się Wam spodobają. Łapka w górę, subskrybujcie, obserwujcie i zapraszam na następny materiał.